Cześć moi drodzy, dzisiaj zrobimy sobie bingo. Świąteczne odliczanie za 10 euro oraz zdrapkę All Cash za 5 euro, czyli 19 euro wkładu. Także kochani, zapraszam do oglądania. Nic nie naddrapywam, bo to bingo tak jest takie, no to jest to fajniejsze, gdzie nie trzeba zakreślać. Więc zaczynamy sobie bez przedłużania od zdrapeczki za 5 euro i tu szukamy 3 razy tej samej kwoty. 20, 20, 50, 50, 10 tysięcy. Tutaj nie ma nic. Także szukamy 3 razy tego samego symbolu. Mamy 2 razy sztabkę, 2 razy portfel, 2 razy banknoty, 2 razy monety, 2 razy świnkę, skrzynię. I to na tyle. A tutaj mamy wygrywające liczby 13 oraz 7. Pechowa i szczęśliwa. Ale dla mnie żadna z tych liczb ani nie jest szczęśliwa, ani pechowa. Są dla mnie neutralne. O, jest trzynastka, także przyniosła szczęście, bo jest wygrana. A tutaj mamy piąteczkę. Także pierwsza zdrapka i pierwsza wygrana. No i to bingo zrobimy sobie w całości. Tutaj zrobiłam tak, żeby się mieściło całe w kadrze. Szukamy 13 i 67. 13, 67. Nie ma. Zaczynamy bonusowymi numerami, bo one rzadko kiedy <laughs> występują. 11 i 33. Dalej 4, 1, 5, 8. Jest 58. 5 i 87. Dobra. I dalej 55, 38. 38. Mam nadzieję, że się nie zanudzicie, ale wiem, że lubicie oglądać bingo. Ja nie bardzo lubię drapać, ale od czasu do czasu można.
15 i 18. Dalej. 4, 9, 2, 7. 5, 7 i 3, 9. Mamy 2 i 52. Jest dwójeczka. 86 i 47. Dalej 64 i 80. 45 i 25. 25. 45. Mamy 19 i 28. 28. 63 i 60. Dalej 54 i 48. Dalej.
Pomału już kończymy. 7 i 17. 7. Tutaj jest siódemeczka. 17 i 7. Przedostatnia 70. No i spójrzmy, czego nam by tutaj było trzeba. 31 by się przydało do linii. 31, 42, czwóreczka, albo jedynka, albo czternastka. Mamy 84, więc to nam nie zrobi żadnej linii. Więc wychodzi na to, że zdrapka jest przegrana. Jeszcze tak szybki rzut okiem. No niestety nic tutaj nie widzę. Tu szukamy trzech takich samych symboli. Ale standardowo nie mamy, bo tutaj nigdy się nie trafiają. Także jest 1 do 1. Jedna przegrana, jedna wygrana. I przechodzimy sobie do naszej największej. Za 10 euro świąteczne odliczanie. Także szukamy tutaj w tych polach trzy razy tego samego symbolu. I mamy tak. Co my tu mamy? Mamy szalik. O, po raz drugi szalik. Mamy sople. Mamy śnieżynkę. Ostrokrzew. Mamy łyżwę. Ostrokrzew po raz drugi. Mamy misia. Rękawicę. I patrzymy dalej. Mamy misia po raz drugi. Mamy skarpetę. Kominek. Łyżwę po raz drugi. Mamy dzwonek po raz pierwszy. I mamy lizaki. Sople po raz drugi. Tutaj mamy sanie. Skarpetę mamy po raz drugi. Lizaki po raz drugi.
Cztery ostatnie pola. Mamy śnieżynkę po raz drugi, rękawicę po raz drugi, dzwonek po raz drugi, sanie, no i ostatnie kominek, także tutaj nie ma nic. Nic się trzy razy nie powtórzyło. Tutaj szukamy trzy razy tej samej kwoty. No tutaj nie ma. Tutaj szukamy renifera. Mamy sowę i mamy wiewiórkę. No i tutaj w tych grach musimy znaleźć dwa razy tą samą kwotę. Tutaj nie ma. Tutaj też nie ma. Tutaj też. No i tutaj też, także lipa z tą zdrapką. Nic tutaj nie ma. Zdrapeczka z numerem drugim. Także pechowa. No słuchajcie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Wygrana była w jednej zdrapce. Taka na pocieszenie. Kochani, zachęcam do zostawienia łapek, subskrypcji oraz komentarzy. A ja się z Wami żegnam. Życzę Wam miłego wieczoru oraz wysokich wygranych w Waszych zdrapkach. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam. Pa, pa!